Tak jakby ten okres pandemii dla nas trochę tak nie istniał, byliśmy gdzieś z boku, bo bardzo wspieraliśmy szpitale, hospicja, szyłyśmy maseczki. Nadal je szyjemy dla pomocy społecznej w Kleczewie. Myślę, że uszyłyśmy ponad 5000 maseczek. Praca u nas była pełną parą, nie było dnia wolnego tak naprawdę. Osoby, które tylko potrzebowały lub czuły, że zagrożenie, by były na pracy zdalnej, gdzie też dziewczyny nie leniuchowały, tylko robiły książeczki sensoryczne dla dzieci, które będą wykorzystane na warsztatach z maluszkami. Więc dla nas czas pandemii był czasem intensywnej pracy, jak również rodzenia się nowych pomysłów, na przykład związanymi z tymi książeczkami sensorycznymi. Wzbudziły wielkie zainteresowanie te książeczki. Bardzo się z tego powodu cieszę i wiemy, że już od września ruszamy z klubikiem Malucha, gdzie one będą na warsztatach wykorzystane i klubik Malucha będzie dla dzieci od 0 do 3 lat. Mamy będą przychodzić z dziećmi, będziemy robiły dla nich zajęcia. Oczywiście te zajęcia nie będą tak długo, będą trwały 15-20 minut. Wszystko na zasadzie przygody z książką, z zabawą, żeby dzieci oswajać z literaturą i z biblioteką. Zdecydowanie nie, będą przełożone na kolejne terminy. Myślę, że jesień będzie dla nas bardzo intensywna, chyba że nam życie zrobi psikusa i wrócą znowu zaostrzenia, ale na dzień dzisiejszy mamy wygrane 4 projekty, które musimy zrealizować. No chcemy bardzo je zrealizować, nie chcemy tego stracić. Część projektów już została rozpoczęta przed ogłoszeniem pandemii, czyli ciekawa brać czytelnicza z Instytutu Książki. Odbyło się już spotkanie z panem Borkowskim Przemkiem, z koncert Macieja Tachera, a kolejne działania musiały zostać przeniesione w czasie. Tak już w lipcu zaczynamy ze spotkaniem z Emilem Wittem, jest to podróżnik, opowie nam o Amazonii i to temu będzie towarzyszyć, przepraszam, wystawa fotograficzna. Bardzo jestem już podekscytowana, już się nie mogę doczekać czytelników i spotkań z nimi, bo tym tak naprawdę żyjemy. Wypożyczamy książki, ale to spotkanie bliższe z czytelnikiem jest dla nas bardzo istotne. W sierpniu jest Dzień Czytania Komiksów i z tej okazji chcemy zrobić warsztaty pisania komiksów, rysowania, jak również mecz piłkarze kontra samorządowcy, który nie mógł się odbyć w kwietniu, ale również jest ujęty w projekcie, więc chcemy wszystko organizować. Spotkanie z panią Magdaleną Kordel, bitwę na pantonimę, wszystko jest zaplanowane, przesunięte na jesień. Ja myślę, że z pomocą naszych czytelników wszystko się uda. A oprócz naszych czytelniczych projektów mamy również historyczne, bardzo ciekawe, jak i również związane z tradycją. Jeden z Projekt, Kultura Interwencji, który wygraliśmy, u nas nazwany został Dwie rocznice Miasteczko wobec ważnych wydarzeń. Dotyczy wojny polsko-bolszewickiej, jak i zbrodni katyńskiej. Temu też będzie towarzyszyć wystawa już uruchomiona 10 czerwca. Będzie to wystawa multimedialna. Będzie dostępna na stronie internetowej, jak również będzie w holu na tablicy interaktywnej wyświetlana i każdy mógł będzie sobie ją zobaczyć. Wystawa dotyczy żałobie po śmierci marszałka Piłsudskiego w 1935 roku. Jak żałoba wyglądała w powiecie konińskim. Projekt, który został napisany, również dotyczy Dnia Katyńskiego, który będzie zorganizowany przy współpracy z Zespołem Szkół Ogólnokształcących i Technicznych w Kleczewie. Dzień Katyński będzie, w Dniu Katyńskim będą towarzyszyć również wystawa dotycząca Piotra Smarzyńskiego, jak również wystawa umundurowania z filmu Katyń. Kolejnym takim naszym wydarzeniem będzie konferencja dotycząca wojny polsko-bolszewickiej. Profesor Żerko opowie o udziale Wielkopolan w tej bitwie, a Maciej Grzeszczak opowie o udziale powiatu konińskiego w bitwie polsko-bolszewickiej. A wszystko zakończy to koncert pod tytułem Jak całować to ułana. Serdecznie wszystkich już zapraszam. Kolejny nasz projekt, który wygraliśmy, jest to projekt z patriotyzmu jutra. Byliśmy wielokulturowni, historia i pamięć. Dotyczy zbrodni, która odbyła się w lesie Krążel. Organizujemy forum młodych. Na forum zapraszamy młodzież z Kleczewa, jak również z Kazimierza Biskupiego, z Zagórowa, z Sąpolna. W forum będzie uczestniczyć również David Ziwnówka, nasz gość, Żyd, którego członkowie rodziny pochodzą z gminy Kleczew. Będzie Ania Dybała, opowie, pracownik Muzeum Żydów Polskich w Polinie, opowie o historii Żydów. Maciej Grzeszczak opowie o Żydach mieszkających na terenie gminy Kleczew. Wszystko zakończymy marszem pamięci do Lasu Krążel, gdzie się odbędą główne uroczystości z udziałem naszych zaprzyjaźnionych gmin, jak i również władz powiatu. I kolejny nasz projekt. Jest to projekt, który tak naprawdę u nas był realizowany co roku, tylko teraz wystąpiliśmy o dofinansowanie. Dotyczy bukietu zielnego. Etnopolska ogłosiła taki projekt i napisaliśmy Zapach Tradycji. Jest to dość naprawdę zapomniana tradycja. Mało kto kultywuje bukieciarstwo. Na 15 sierpnia co roku w bibliotece był Był konkurs na bukiet zielny w Budzisławiu Kościelnym i w tym roku projekt został wygrany i robimy to trochę na większą skalę, gdyż efektem końcowym naszego konkursu będzie publikacja wydana o historii i tradycji zielarstwa w Polsce, jak również będzie wszystko opatrzone zdjęćmi z konkursu. Będą warsztaty bukieciarskie, jak również wystawa fotograficzna w tych śmigłach już wiatr nie śmiga, dotycząca historii młynarstwa polskiego w Polsce. To tak pokrótce. Bardzo się cieszę, że wygraliśmy 4 projekty. Jesteśmy z tego bardzo dumni. Oczywiście to jest pomoc całego zespołu i współpraca nas wszystkich. Zapraszam już Państwa bardzo serdecznie na nasze działania, na konkurs bukieciarski, na spotkania autorskie, które się będą odbywać, na nasze historyczne rocznice. No i nie możemy się doczekać. Jesteśmy zabezpieczeni, mamy maseczki, <laughs> mamy płyn do dezynfekcji, rękawiczki. Wypożyczamy przy wejściu, jest ustawiony stolik do oddawania książek. Wypożyczyć można zamawiając przez telefon, my szykujemy i ustawiamy na stoliczku obok lub przyjść i poprosić i my z półki podamy, co czytelnik potrzebuje. Jest to duże ułatwienie dla czytelników, bo to my w tych półkach buszujemy, ale to jest dla nas prawdziwa frajda i zabawa, więc to żaden problem. Książki oddajemy zapakowane w kartonik, opisane i książki mają tydzień kwarantanny i po kwarantannie dopiero je dezynfekujemy i ściągamy z systemu, że czytelnik oddał. Więc tak naprawdę biblioteka funkcjonuje, nie mamy problemu z wypożyczaniem ani ze zwrotem książek, mamy dużo miejsca, więc spokojnie możemy się pomieścić. Cieszę się, że w dobie pandemii tak naprawdę nasze czytelnictwo wzrosło i to bardzo dużo. Cieszę się, że ludzie poszukali taką formę rozrywki jak czytanie książek i fajnie, że Kleczew ma takich mieszkańców.